Witam Was, tutaj Polski Kolekcjoner i w tym filmiku pokażę Wam y, unboxing dziesięciu boosterków y, z y, kart Mistrzostw Świata w dwa tysiące drugim roku w Korei i Japonii. A więc tak, y, w takim jednym boosterku znajduje się sześć kart, y, w całej kolekcji sto czterdzieści kart i w tym jedna karta z trofeum, jedna z bodajże logo Mistrzostw Świata w dwa tysiące drugim roku w Korei i Japonii, jedna z maskotką, siedemnaście log Mistrzostw Świata, e, <clears throat> począwszy od pierwszych Mistrzostw Świata, e, dziewięćdziesięciu dziewięciu e, zawodników, dwadzieścia e, log e, państw uczestniczących w tych Mistrzostwach Świata, jedna checklista, czyli spis, spis wszystkich kart znajdujących się w kolekcji. Zaczynamy. Pierwszy boosterek. I mamy tutaj logo Mistrzostw Świata w Italii w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. Yy, yy, logo Arabii Saudyjskiej. Fabio Cannavaro. Tak te karty wyglądają z tyłu. Yy, tutaj jest yy, miejsce urodzenia zawodnika i jego yy, waga i wzrost. Yy, w jakim klubie wtedy grał. Cannavaro, Marquez, niegdyś zawodnik Barcelony, Zinedine Zidane, Francuz i Niemiec. To był pierwszy boosterek i kolejny. Już drugi. No i mamy logo Korei, Mistrzostw Świata w Korei i Japonii. To jest karta numer dwadzieścia. Bardzo fajna karta. Ogólnie te karty są fajne. Logo y, niemieckie. Bramkarz Oliver Kahn, Patrice Vieira, Kanu i Japończyk. Przejdziemy dalej. Kolejny trzeci boosterek. Kurczę. No, nie mogę. Powtórka logo Korei Japonii. Logo Meksyku. I tak. Trezeguet, Ballack, Koreańczyk i Chorwat.
No. I mamy kartę numer dwa. Logo Mistrzostw Świata w Korei, Japonii i grupy. Logo Korei i karty zwykłe. I Francesco Totti na koniec. No, to, tak, Rui Costa, Ronaldo, logo Japonii i logo Mistrzostw Świata z maskotkami. Tak, to są maskotki Mistrzostw Świata. O, i wyłania nam się <clears throat> puchar za Mistrzostwo Świata. Logo Włoch i zawodnicy. Argentyńczyk, Urugwajczyk, zawodnik Stanów Zjednoczonych i Szwed. Jeszcze zostały nam cztery boosterki. Pauleta, logo U S A i Mistrzostwo Świata w Korei i Japonii. Trzy, trzy ostatnie boosterki zostały. Tutaj po raz kolejny maskotki Mistrzostw Świata. Turek, znaczy logo Turcji i karty bazowe. Ostatnie dwa boosterki. Trofeum Mistrzostw Świata, trofeum, herb Szwecji. No i Tomasz Hajto, Polak. Na końcu Cafu. I ostatni boosterek. I mamy tak, logo Mistrzostw Świata we Francji w dziewięćdziesiątym ósmym roku, Paragwaju, zawodnicy. I na końcu zawodnik Brazylii. No więc tak, podsumowując <clears throat> ten unboxing dziesięciu boosterków Mistrzostw Świata w dwa tysiące drugim roku, zebraliśmy tyle kart bazowych. Tak to wygląda.
Tam Francesco Totti był, Ballack, Kahn. Dobrze. Tyle kart wartościowych i tyle log. Takie loga. Dobrze, jeżeli chcecie się ze mną wymienić, to piszcie w komentarzach lub na priv, a poza tym komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Pozdrawiam was i cześć.